No i jestem na grodzisku, które nazywa się Jajo, na Wzgórzach Dalkowskich. To grodzisko jest bardzo strome, normalnie pionowo do góry. Taki słup rzeczywiście wygląda trochę jak jajko wsadzone w teren, jak czubek jajka. Tu jest wał, tu jest obwałowanie, ja jestem w dole. No znowu telefon nie oddaje głębi, ale spróbujemy, nie? Tu ewidentnie jakaś studnia na środku grodziska. A tu uwaga, byli tu prepersi. Byli tu prepersi. Ewidentnie, patrzcie, jaki szałas sklecony jest. Dobra, wrócimy do tego szałasu. Nie mam tu stabilizacji, więc za bardzo się na razie nie ruszam. Tu jest, zobaczcie, jakie obwałowanie. Tu jest spokojnie z kilka metrów do poziomu, ale... Dobra, tam... Tutaj jest ewidentne wyjście z grodziska. I tu jest co najmniej kilkanaście metrów w dół. W dolinkę. Znowu głębia. Dobra, spróbujemy zrobić tak. Pójdziemy najpierw do szałasu. Szałas to raczej nie jest z epoki słowiańskiej. <laughs> Czy no dalej jesteśmy w epoce słowiańskiej, ale teoretycznie wiecie, o co chodzi. Z czasów Dziadoszan. No taki szałasik. Jakby go tu podremontować, położyć coś na strop, można by sobie przespać się. Dawno to było zrobione, ten szałas. Widzę po gałęziach, po ściółce. Bardzo dawno. Także zobaczcie, byli tu prepersi. Jeszcze wejdziemy na obwo... A co to? Co to za grzyby tu? O proszę, coś do identyfikacji. Jakiś grzybek. Zaraz go będziemy identyfikować. Dziwne, wygląda trochę na... No zaraz go będziemy identyfikować. Jakiś hubiakowaty. No, wchodzimy na koronę wału i... Słuchajcie, znowu głębia jest nieoddana. To jest naprawdę, patrzcie. Patrzcie tu. Bardzo ostry kąt. Na dole jakieś bagniska, strumień. Tam jest strumień. W czasach Dziadoszan, w czasach wczesnośredniowiecznych wody gruntowe były dobre kilka metrów wyżej niż teraz, więc tu na pewno płynęła jakaś rzeka, jakiś ciek wodny, który można było się tutaj dostać łódką. Obecnie tylko to jest bajorko. Wchodzimy na najwyższy punkt grodziska. Tutaj grzybek zaraz pójdzie do identyfikacji, jest niesamowicie ciekawy.
Proszę bardzo, niesamowicie stromy punkt. No i kawałek historii Grodziska Dziadoszan na Wzgórzach Dalkowskich. Tam jeszcze wyższe elementy terenowe są, fragmenty. No robi to wrażenie, powiem wam. To nie są góry, tylko to już jest nizinna Polska. Tu są takie przewyższenia, co najmniej jak w Górach Kaczawskich. No, tu gdzie jestem częściowo jest sztuczne. Patrzcie, korona wału idzie tędy, naokoło. To jest grodzisko typu tornowskiego, nie piastowskiego, wcześniejsze niż Piastowie, niż rządy Piastów. Są grodziska, które charakteryzują się niewielką, tak naprawdę kilka domków tu mogło stać. Kilka dosłownie domostw. Książę czy wódz i jego drużyna, najbliższe osoby z drużyny. Niewiele osób tutaj mogło się pomieścić w ciasnocie dosyć sporej. To jest naprawdę niewiele miejsca. I grodziska typu tornowskiego są niesamowicie strome. Ale się nie dziwię, że niewielka załoga wypoczęta, w pełni sił mogła tego skutecznie bronić. Rzeczywiście stromizna jest niesamowita. No znowu, kurczę, nie widzicie tego. Że tu? O. Tu. Dobra, na razie.